Podczas wizyty w, na hiszpańskim dworze królewskim, witając się z księżniczką Letizją, powiedziała: Zobacz, życie jest pełne paradoksów. Ty byłaś dziennikarką, a jesteś księżniczką. Ja pochodzę z rodziny królewskiej, a zostałam dziennikarką. O kim mowa? O Elenie Poniatowskiej, jednej z najsłynniejszych meksykańskich pisarek i dziennikarek, bohaterce wspaniałej biografii Magdaleny Melnyk, wydanej przez wydawnictwo Osnova, która będzie jedną z naszych premier Big Book Festival. Dziś trzy powody, dla których powinniście sięgnąć po tą książkę, zwłaszcza jeśli jesteście fanami biografii. Po pierwsze, ta książka to niesamowita historia, dlatego że biografia Eleny Poniatowskiej pełna jest niesamowitych faktów i zwrotów akcji. Elenia, Elena Poniatowska jest pra, pra, prawnuczką brata króla Stanisława Augusta. Urodziła się w Paryżu, jako dziecko trafiła do Meksyku, uciekając przed wojną. Nie jest, nie zdobyła pełnego wykształcenia, bo nie miała pieniędzy. Zaczęła pracę jako dziennikarka, a później zaczęła pisać książki i zdobyła najważniejszą literacką nagrodę świata hiszpańskojęzycznego, Nagrodę Cervantesa. Drugi powód, żeby sięgnąć po tą książkę, to to, że Magdalena Melnyk zabiera nas bardzo do środka tej historii. Ona spędziła kilka tygodni w domu Eleny Poniatowskiej, jak sama mówi, dosłownie siedząc jej na głowie. I w tej książce tą bliskość obu pań bardzo czuć. To nie jest zbiór suchych faktów, to jest opowieść o kobiecie z krwi i kości, o jej emocjach, poruszających wspomnieniach, na przykład tych dotyczących jej relacji z matką. I wreszcie powód numer trzy. Może najważniejszy. Ja tą książkę stawiam na półce biografii kobiecych. Ona kojarzy mi się z historiami takich babek jak Simona Kossak, która przełamała rodzinne fatum, zamiast sięgnąć po, po pędzel, zamieszkała w Puszczy Białowieskiej. Tak samo Elena Poniatowska nie nosiła korony, znalazła swoją własną drogę. Przy czym Elena Poniatowska w swojej twórczości literackiej mocno pisała też o kobietach, o ich sytuacji, roli, nie zawsze lekkim losie. Więc ten girl powerowy nurt jest tutaj mocny i dopełnia moje super trzy polecenia dla Was, dlaczego powinniście sięgnąć po tą książkę. Zapraszam Was serdecznie na spotkanie z Magdaleną Melnyk podczas Big Book Festiwalu i po książkę do naszej księgarni internetowej.